Do ostatniej chwili czekałem na odpowiedź, bo to nie jest też tak, że w ciągu 2-3 dni człowiek może zorganizować taką imprezę, bo to trzeba wynająć i ochronę, i karetkę, i scenę, i nagłośnienie, oznakowanie na zamknięcie drogi, także no.
Jednak rzecznik prasowy Starostwa Powiatowego w Turku Michał Jarek bagatelizuje sprawę.
Chciałbym zaznaczyć, że są ważniejsze tematy niż Sylwester, wydaje mi się, dla mieszkańców.
A jednak odwołanie Sylwestra wywołało prawdziwą burzę wśród miejskich radnych, którzy dyskutowali na ten temat prawie 2 godziny.
W momencie, kiedy my jako radni tutaj miejscy wyrażamy swoją opinię, że ten Sylwester powinien się odbyć, a puszczanie komunikatu, że burmistrz go nie potrafi zorganizować, to sami sobie Państwo odpowiedzcie, czy to jest w porządku.
Atmosferę podgrzał jeszcze komunikat zatytułowany Burmistrz Turku nie potrafi zorganizować Sylwestra na rynku, który ukazał się na stronie powiatu. Tymczasem rzecznik prasowy starostwa obarcza winą wnioskodawców.
Okazuje się, że tak prosta rzecz jak złożenie wniosku z odpowiednie przygotowanie tutaj planu organizacji ruchu stwarza problem.
Natomiast żadnych problemów nie ma starostwo, kiedy organizuje patriotyczne przemarsze na ulicach miasta, argumentuje wiceburmistrz Turku.
Przemarsze, które organizuje Starostwo Powiatowe, w których uczestniczy przecież pan poseł między innymi, i tam wystarczy zabezpieczenie w postaci radiowozu, który jedzie przodem i jedzie z tyłu.
Według rzecznika starosty, gdyby organizatorzy zamknęli cały rynek, a nie tylko część, nie byłoby dziś problemu.
Ten ruch organizator planował utrzymać, co tutaj komendant jednoznacznie wojewódzkiej policji powiedział, no stwarza zagrożenie dla uczestników imprezy i dla uczestników ruchu.
Wielkopolska policja potwierdza, że wydała negatywną opinię w sprawie organizacji ruchu na rynku, jednak podkreśla, że nie jest ona wiążąca dla starostwa, bo to ono ostatecznie wydaje decyzję.
We wcześniejszych latach, jak organizowaliśmy Magię Świąt, to nie był zawsze zamykany cały rynek, tylko był częściowo zamykany, więc był zaopiniowany projekt, była zgoda. Jeżeli chodzi o zamknięcie całego rynku, wiąże się to z dodatkowymi kosztami i to nie małymi, bo wchodzą w grę znaki dodatkowe. Dodatkowy koszt jest ochrona, gdzie potrzeba jest więcej ochroniarzy i uważam, że impreza by się odbyła i by nie było żadnych problemów.
Policja faktycznie obstawiała rynek i dbała o bezpieczeństwo. A ostatnimi czasy dowiedzieliśmy się, że policja nie jest od ochrony.
Duże problemy zaczęły się po 11 listopada 2021 roku, gdzie organizowaliśmy uroczyste obchody tutaj na ulicy Kaliskiej przy poczcie.
Oczywiście był złożony wniosek na wykorzystanie dróg w sposób szczególny. Impreza odbyła się bez żadnych zdarzeń drogowych. Przyjechał policjant z ruchu drogowego i po prostu powiedział, że on wystawia mi mandat za złe oznakowanie drogi na 11 listopada. Ja oczywiście nie przyjąłem mandatu. Sprawę w Turku wygrałem, natomiast policja złożyła odwołania i 27 stycznia o godzinie 9 jest kolejna sprawa w sądzie rejonowym w Koninie.
Jak dotąd odbyło się 5 spraw, przesłuchano wielu świadków i końca sporu nie widać.
To jest kolejny przykład tej tak zwanej wojenki. No mnie ktoś zaszkodził, że nie będzie Sylwestra? Nie, mieszkańcom.
Oliwy do ognia dolał radny PiS, broniąc decyzji starosty.
I w Berlinie, i w Marsylii, i w różnych miejscach na świecie, nawet w małych miejscowościach zdarzają się różnego rodzaju wypadki, także terrorystyczne, właśnie przy okazji takich imprez.
Atak terrorystyczny tak przeraził pana burmistrza, o którym mówił do radny Jasak, że on się, nie wiem, boi zorganizować Sylwestra. No ludzie, na miłość boską. Niech się pofatygują władze powiatu na ten Sylwester i zobaczą, że tam nic nikomu nigdy przez szereg lat nie zagrażało. Ludzie się pięknie bawili, cieszyli, tańczyli.
Ja myślę, że pan burmistrz ma całkiem niedaleko do pana starosty, bo raptem tam z jakieś 5 metrów czy 10 z wejściem po schodach wasze gabinety tutaj w urzędzie są i pewne kwestie powinniście sobie wyjaśnić i te niepotrzebne uszczypliwości dawno skończyć.
Ale czy nie uważa pan, że najpierw pan starosta powinien zejść na dół i przeprosić pana burmistrza za te wszystkie obrzydliwe słowa?
Czy nie lepiej byłoby, gdyby to starostwo po prostu pomogło zorganizować Sylwester w mieście, które jest sercem powiatu?
Samorząd powiatu nie czuje się zobligowany, żeby musiał taką imprezę teraz zabezpieczyć czy organizować. I szczerze mówiąc, no, wydaje mi się, że być może celowo nawet ten projekt został w ten sposób złożony. Być może nawet burmistrz powinien podziękować staroście za to, że oszczędności są tak wprowadzone.
Wypowiedź rzecznika raczej nie wskazuje na to, że między burmistrzem a starostą szybko dojdzie do pojednania. A wydaje się, że tego chcą mieszkańcy. Jeden z nich przy budynku, w którym mieści się i starostwo, i magistrat, ustawił piaskownicę z zabawkami, życząc obu stronom, aby przestały bawić się mieszkańcami i zabrały do wspólnej pracy. Dziś prezent można oglądać już tylko w internecie. Piaskownica z zabawkami została zlikwidowana przez pracowników gospodarczych. Jednak niesmak pozostał.